Hmm, trafiać. <laughs> Trafiać, po prostu trafiać. Trafiać rzuty, bronić i trafiać. To jest podstawowa rzecz. My żeśmy błędu nie popełnili w szatni w Gruzji. Błąd, błędy były popełnione, czy, czy, czy no, były błędy zrobione w czasie meczu. To nie było, to nie były błędy w szatni popełnione, bo my, każdy z nas był przygotowany, skoncentrowany i, i, i każdy wiedział, co ma robić, tylko no, <laughs> nie wychodziło, no, po prostu nie wychodziło. No, taka jest, taka jest prawda. Przede wszystkim był trenerem bardzo spokojnym do momentu, jak przegraliśmy parę meczy. <laughs> I, i wyszła z niego pewna złość i myślę, że ta złość jest, jest mega pozytywna. Bardzo się cieszę, że już w Bydgoszczy nie było, nie było już przedszkola, w którym, w którym pracowaliśmy i w którym bawiliśmy się, tylko przyszedł po prostu, pozabierał grabki wszystkim w, w piaskownicy i powiedział: albo robimy to i tamto, albo, albo w ten sposób się nie bawimy. I, i była to mega motywacja, bardzo pozytywnie nastawiony trener, który ma szacunek do, który ma szacunek do zawodników, nie ubliża, nie poniża, ale, ale motywuje i to jest, to jest najważniejsze. No jeżeli by do takiej sytuacji doszło, no to wtedy automatycznie kontynuuję grę w reprezentacji. I oczywiście jeżeli zdrowie i trener będzie dalej mnie widział w zespole, to jak najbardziej, ale wygrajmy mecz najpierw, a dopiero potem będziemy gdybali. Najlepiej mi się grało w takim, w takiej roli, gdzie, gdzie ja mogłem atakować obręcz, a w momencie, kiedy mnie podwajali, to koledzy trafiali. To był najlepszy moment. Będzie taki moment na pewno, że jeżeli koledzy będą trafiali i inni zawodnicy młodzi będą, że tak powiem, w rytmie meczowym będą trafiali, to ja jak najbardziej nie będę im tego rytmu zaburzał, nie będę żądał piłek na, na bloku, ani kazał mi podawać piłki, bo, bo nie wiem, bo dałem dwa, trzy, trzy rzuty w meczu tylko. Jeżeli chłopaki będą trafiali, jeżeli sami chłopaki będą tylko ciągnęli ten zespół, a, a moje same dobre zasłony będą im w tym pomagały, czy e, jakaś tam moja reputacja będzie sprawiała, że oni będą otwarci, będą trafiali, to nawet nie będę podnosił ręki, żeby podawali, tylko będę kazał im rzucać.